Witam Państwa. Otwieram obrady czterdziestej sesji Rady Gminy Sławatycze. Witam Pana Wójta, Pana Zastępcę, Panią Skarbnik, Pana Sekretarza, wszystkich sołtysów i radnych. Szanowni Państwo, póki mamy prąd, przechodzimy do potwierdzenia swojej obecności poprzez system obsługi głosowań. Bardzo proszę, kto z Państwa radnych jest, niech się zamelduje. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, iż na sesji mamy obecnych trzynastu radnych. Przechodzimy do zatwierdzenia porządku obrad dzisiejszej sesji Rady Gminy. Czy ktoś z Państwa chce wnieść jakieś uwagi? Nie widzę. W takim razie ktoś z Państwa radnych jest za przyjęciem porządku obrad dzisiejszej sesji? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Wszyscy obecni są za przyjęciem porządku obrad dzisiejszej sesji. Przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji Rady Gminy to jest nasz kolejny punkt, jeżeli chodzi o sprawy organizacyjne. Czy ktoś z Państwa radnych chce wnieść uwagi? Nie widzę. W takim razie przejdźmy do zatwierdzenia protokołu z poprzedniej sesji Rady Gminy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Wszyscy obecni są za przyjęciem protokołu. Punkt drugi to sprawozdanie z realizacji programu współpracy Gminy Sławatycze z organizacjami pozarządowymi i innymi podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego za rok dwa tysiące dwudziesty drugi. To sprawozdanie otrzymali Państwo w materiałach sesyjnych. Czy ktoś z Państwa radnych chce w tym punkcie zabrać głos?
Nie widzę. W takim razie przechodzimy do punktu trzeciego. Opinia Regionalnej Izby Obrachunkowej o przedłożonym sprawozdaniu z wykonania budżetu gminy Sławatycze za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Tą uchwałę otrzymaliśmy. Oczywiście został, zostało sprawozdanie zaopiniowane pozytywnie, jeżeli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty drugi. I myślę, że przy tym punkcie nie ma potrzeby więcej rozwijać tematu. Kolejny punkt to mamy zapoznanie z uchwałą Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Sławatycze z dnia dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie wniosku o udzielenie absolutorium wójtowi Gminy Sławatycze z tytułu wykonania budżetu za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Treść tej uchwały otrzymaliście Państwo w materiałach sesyjnych. Czy ktoś chce tutaj zabrać głos? Nie widzę. W takim razie kolejny punkt to mamy zapoznanie Rady Gminy z opinią Regionalnej Izby Obrachunkowej o wniosku Komisji Rewizyjnej w sprawie udzielenia absolutorium wójtowi gminy. I tutaj otrzymaliśmy tą uchwałę. Oczywiście opinia jest pozytywna. Dostaliście ją Państwo w materiałach. Czy ktoś tutaj chce zabrać głos? Nie widzę. Przechodzimy dalej. Mamy punkt szósty. Roz-, rozpatrzenie raportu o stanie gminy za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Z raportem mieliśmy czas się zapoznać. Otwieram debatę nad przedstawionym raportem. Kto z Państwa radnych chce zabrać głos? Pan Wojciech Buraczyński, tylko podamy mikrofon.
Tam z poprzednich przetargów były rozstrzygnięte przetargi na, na rozbudowę dróg, modernizację i do tej pory nic się nie robi z tymi drogami. Czy to dalej jakoś to będzie kontynuowane, czy te przetargi zostały zerwane, czy, czy w jakiś inny sposób? Dziękuję bardzo.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rada, Szanowni Państwo, Panowie Sołtysi. Jeśli chodzi o, o przetargi na drogi, jeden został, ten kompleksowy przetarg podpisany. Są to drogi na terenie miejscowości Sławatycze. W tej chwili zostały złożone wnioski o pozwolenie na budowę przez wykonawcę i po powrocie tych wniosków ze starostwa będą tutaj na terenie akurat miejscowości Sławatycze będą te drogi wykonywane. Natomiast jeśli chodzi o, o, o te drogi na terenie gminy, czyli ten drugi kompleksowy projekt, W tej chwili dostaliśmy w dniu wczorajszym przedłuże, przedłużenie promesy z kancelarii premiera. W związku z tym będziemy mogli już ogłaszać na właśnie kolejny ten etap po zmianach projektowych, bo je troszkę odchudziliśmy, czyli zdjęliśmy warstwy asfaltowe, pozostawiliśmy tylko podbudowę kamienną, kamieniem łamanym, oczywiście z zagęszczeniem, przygotowane pod kolejny etap, czyli pod asfalt. I w tym, w tym kształcie te drogi będą realizowane. Myślę, że w przyszłym tygodniu będą ogłoszone, będzie ogłoszony przetarg na tą część dróg. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych jeszcze chce zadać pytanie? Nie widzę. W takim razie zamykamy debatę nad raportem o stanie gminy za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Przechodzimy do punktu siódmego, gdzie mamy przyjęcie uchwał w sprawach. I pierwsza będzie dotyczyła udzielenia wotum zaufania wójtowi gminy Sławatycze za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Stwierdzam, iż uchwała Rady Gminy Sławatycze z dnia dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie udzielenia wotum zaufania wójtowi gminy za rok dwa tysiące dwudziesty drugi została przyjęta do realizacji przez wszystkich obecnych. Kolejna to będzie rozpatrzenie i zatwierdzenie sprawozdania finansowego wraz ze sprawozdaniem wójta gminy z wykonania budżetu za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie widzę. W takim razie przejdźmy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Dziękuję bardzo. Stwierdzam, iż uchwała Rady Gminy Sławatycze z dnia dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie rozpatrzenia i zatwierdzenia sprawozdania finansowego wraz ze sprawozdaniem wójta gminy Sławatycze z wykonania budżetu za dwa tysiące dwudziesty drugi rok została przyjęta do realizacji przez wszystkich obecnych. Kolejna, trzecia będzie dotyczyła udzielenia absolutorium wójtowi gminy z tytułu wykonania budżetu za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie widzę. W takim razie przejdźmy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Problemy techniczne. Niedużo.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, iż uchwała Rady Gminy Sławatycze z dnia dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie udzielenia absolutorium wójtowi gminy z tytułu wykonania budżetu za dwa tysiące dwudziesty drugi rok została przez wszystkich obecnych przyjęta do realizacji. Panie wójcie, proszę o zabranie głosu.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, chciałbym bardzo podziękować za udzielone zarówno wotum zaufania, jak i udzielenie absolutorium z tytułu wykonania budżetu za ubiegły rok. Jest to zarówno dla mnie, jak i dla moich współpracowników bardzo ważny moment w ciągu całego roku i myślę, że będę wyrazicielem opinii swojej i współpracowników, że ta nasza współpraca układa się pomiędzy urzędem a Radą bardzo dobrze i naprawdę ja bym sobie życzył takich, takich kolejnych budżetów i kolejnej tak dobrej współpracy. Dziękuję za to bardzo serdecznie.
Dziękujemy bardzo. Oby życzenia się spełniły. Przechodzimy, proszę Państwa, do, proszę Państwa, do kolejnych dwóch uchwał. I tak już tradycyjnie, jeżeli chodzi o zmiany uchwały budżetowej na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok i zmiany wieloletniej prognozy finansowej, to tutaj omówimy te dwie razem. Panie wójcie.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, jeśli chodzi, jeśli chodzi o zmiany w uchwale budżetowej na rok bieżący, największa zmiana jest to zwiększenie po stronie dochodów majątkowych o kwotę trzy miliony złotych z przeznaczeniem na objęcie przez gminę udziałów w celu przystąpienia do społecznej inicjatywy mieszkaniowej. I po stronie wydatków oczywiście również taka sama kwota. Jeśli chodzi o inne większe zmiany, kwoty dotacji udzielonych z, z budżetu gminy Sławatycze, tutaj pomoc finansowa dla powiatu bialskiego w celu dofinansowania przewozów publicznych, jest to kwota trzynaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Zwiększono dochody własne z tytułu podatku od nieruchomości jedenaście tysięcy dwieście trzydzieści trzy, podatku od środków transportowych pięć tysięcy sześćset sześćdziesiąt siedem, podatku od spadków i darowizn dwa tysiące, sprzedaży napojów alkoholowych trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt i tutaj reszta to jest takie dosłownie wyrównania, wyrównania i są to kwoty niewielkie. Ogółem plan po stronie wydatków i dochodów zwiększono o kwotę trzy miliony dwadzieścia osiem tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do głosowania nad uchwałą dotyczącą zmiany uchwały budżetowej na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, iż uchwała Rady Gminy Sławatycze z dnia dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci została przyjęta do realizacji przez wszystkich zebranych. Kolejna dotycząca zmiany wieloletniej prognozy finansowej na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie widzę. W takim razie przejdźmy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Stwierdzam, iż uchwała Rady Gminy Sławatycze z dnia dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci została przyjęta do realizacji przez wszystkich obecnych. Kolejna będzie dotyczyła wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości. Panie wójcie, prosimy o jedno zdanie.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, jest to działka o wielkości dwa, około dwudziestu arów, położona w Sajówce, działka numer dwadzieścia pięć. Jest to działka w tej chwili zachwaszczona, niezagospodarowana i tutaj właściciele przyległych nieruchomości zgłosili się z prośbą o jej sprzedaż. Sprzedaż oczywiście w tej chwili według mnie odbędzie się na zasadach ogólnych, czyli w formie przetargu nieograniczonego. No i zobaczymy, oczywiście wcześniej będzie wycena tej działki i zobaczymy, jak to, jak to będzie wyglądało. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie widzę. W takim razie przejdźmy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Stwierdzam, iż uchwała Rady Gminy Sławatycze z dnia dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości została przez wszystkich obecnych zatwierdzona. Przechodzimy do kolejnej uchwały, która dotyczy rozpatrzenia skargi na działalność wójta gminy Sławatycze. Panie wójcie, dwa zdania.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, mieszkanka miejscowości Zańków złożyła skargę, a właściwie dwie skargi w, ty, w tym samym temacie odnośnie stanu drogi dojazdowej do jej posesji. I tutaj, tak jak mówiłem na, na, na komisjach, skarga jest o tyle niezasadna, że te drogi były robione wielokrotnie. Niemniej, jako że jest to droga gruntowa, to po deszczu niestety jej stan powraca pra- praktycznie do stanu poprzedniego. Więc my będziemy tę drogę równać, ile, ile będziemy mogli. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie widzę. W takim razie przejdźmy do głosowania nad tą uchwałą dotyczącą rozpatrzenia skargi. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, iż uchwała Rady Gminy Sławatycze z dnia dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność wójty gminy, wójta gminy Sławatycze została przez wszystkich obecnych przyjęta do realizacji. Oczywiście uznajemy skargę za bezpodstawną. Przechodzimy do kolejnej uchwały, która będzie dotyczyła udzielenia pomocy finansowej powiatowi bialskiemu. Panie wójcie.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, jeśli chodzi o tę uchwałę, chodzi tutaj o dofinansowanie przez gminę i powiat dwóch linii e, autobusowych Sławatycze Łomazy Biała Podlaska oraz Sławatycze Tuczne, Tuczne Piszczac Biała Podlaska. Kwota dofinansowania z naszej strony do końca tego roku wyniesie trzynaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i pozwoli to na uruchomienie tych dwóch linii przez powiat bialski z dofinansowaniem um, Urzędu Województwa Lubelskiego.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie widzę. W takim razie przejdźmy do głosowania nad tą uchwałą. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Stwierdzam, iż uchwała Rady Gminy Sławatycze z dnia dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi bialskiemu została przyjęta do realizacji przez wszystkich obecnych. Wyczerpaliśmy wszystkie uchwały przewidziane na dzisiejszą sesję. Przechodzimy do punktu ósmego. Informacja na temat działalności wójta w okresie międzysesyjnym. Panie wójcie.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, może ja w takiej bardzo formie skrótowej, w związku z tym, że nie wiemy, czy nam zaraz nie zabraknie znowu prądu. Szanowni Państwo, do ostatniej sesji troszkę już minęło. Najwięcej tutaj wysiłku i prac związane było przede wszystkim z naszymi przetargami i inwestycjami. Jak Państwa informowałem już wielokrotnie, no są tu pewne trudności w uzyskaniu, w uzyskaniu dobrych wykonawców, dobrych i w, w cenie, która nas zadowala. No i niestety wymaga to bardzo, bardzo dużo pracy ze, ze strony praktycznie całego urzędu. I jak wiecie, trochę nowych rzeczy się zdarzyło, między innymi dostaliśmy dofinansowanie na żłobek i tutaj też prace projektowe trwają. Mam nadzieję, że uda się to wszystko otworzyć jak najszybciej, jak najszybciej, żeby te od dziesięciu do piętnastu dzieciaków szybko przyjąć. To z mojej strony tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu dziewiątego. Wolne wnioski, informacje. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Pan Jerzy Dąbrowski, już podajemy mikrofon.
Tu czytam w sprawozdaniu, że w stu procentach została zaplanowana modernizacja oświetlenia. Chciałbym się dowiedzieć, ile procent jeszcze zostało z, z ogół, w gminie w ogóle do wykonania te, tej modernizacji ekologicznego oświetlenia.
Bardzo niewiele. Bardzo niewiele. To jest dosłownie kilkadziesiąt sztuk lamp. Bo już praktycznie ponad trzysta bodajże już jest założonych. Także zostało, z tego co pamiętam, musiałbym dokładnie spojrzeć. Albo czterdzieści, albo pięćdziesiąt, coś takiego. Gdzieś, gdzieś mniej więcej tyle. To już bardzo mało, to, to już na, na, na przyszły rok to my takie ilości przecież my większe ilości zamawiamy co roku, tak? To to już naprawdę końcówka została.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych jeszcze chce zabrać głos? Nie widzę. Jeżeli chodzi jeszcze o ten punkt, to bardzo szybko i króciutko zaproszenie na Dni Sławatyczy Biesiadę Nadbużańską, dwudziestego dziewiątego lipca, trzydziestego lipca. Plakaty, informacje niedługo będą dostępne dla wszystkich mieszkańców na wszystkich mediach, social mediach i innych punktach informacyjnych. Przechodzimy do punktu dziesiątego. Dziękuję Państwu za przybycie. Zamykam obrady czterdziestej sesji Rady Gminy Sławatycze.